Cześć, strony Wigi, witam was w pierwszym odcinku z Minecrafta na kanale. Jest to początek jakże ogromnej serii. Yy, a zacznijmy sobie tą serię od yy, zbudowania domku. Grałem w tą grę bardzo, ale to bardzo dawno. Yy, zobaczymy, jak tam yy, umiejętności budownicze, jakie, jakie umiejętności budownicze pozostały yy, po starych latach, kiedy w tą grę grałem. Gram na kreatywie, żeby po prostu było nam łatwiej jakiś domek zbudować. Zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie. Zrobię jakiś domek w stylu modern. Na razie sobie tutaj taki ogólny zarys zrobimy tego całego domku. Mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie. I mam nadzieję, że oczy wam nie będą krwawić. Mm, to chyba było tak. Ja tu też mam taką drobną ściągę na kartce. Okej, chyba... Chyba wszystko dobrze zrobiłem. Przynajmniej, przynajmniej tak to wygląda. Nie no, okej, wydaje się, że jest spoko. Dobra, to teraz to zrobiłem pod okna. Jej, jak ja dawno w tą grę nie dałem, ale kto ostatnio był na live'ie, to wie, że, <laughs> że ta gra była, ale dla beki. Czekajcie, dobrze tutaj zrobiłem? Tu dobrze jest, tu dobrze, tu dobrze, okej. Teraz musimy tą tutaj trawę usunąć. Jest to domek dziesięć na dziesięć, już na początku widzieliście ten cały zarys z tych liści tutaj zrobiony. Gram na standardową tekstur, no na standardowych teksturach, jak widzicie. Przecież ten domek by na pewno wyglądał na jakimś, na jakiejś teksturze ściągniętej z internetu. No ale już dobra, mniejsza. Okej, teraz tutaj tą ziemię trzeba usunąć. Okej, tu, tu. Eee, może tam to też tu. Okej, wszędzie jest. Kurde, w ogóle sobie dzień zrobię. Jaka była komenda na dzień? Time set. Niech będzie siedem. Bo ciemno tutaj mamy, jak budujemy. Okej, teraz zrobimy panele podłogowe. Czekajcie, z czego możemy tutaj zrobić panele? Może z jasnego drewna. Tutaj krzemień miałem, bo jeszcze tutaj spalałem las, <laughs> bo tu sporo drzew. I to wszystko trzeba było tutaj wokół mnie spalić. Na przykład tutaj jeszcze został klocek w górze. Czekajcie, usuniemy to, żeby to jakoś estetycznie to dookoła domku wyglądało. Dobra, niech będzie. Eee, dobra, kładziemy panele podłogowe. Tu. Okej.
Nie wiem, czy wam dam ten domek do, do opisu, do pobrania, nie wiem, czy będziecie chcieli w ogóle. Nie wiem, ile osób gra w Minecrafta wśród <laughs> moich widzów. Znaczy na pewno dużo, bo wiedziałem. Nawet Namo gra w Minecrafta ostatnio z tostami. Serwer, serwer swój mają, chyba I P ich serwera to jest toster kropka po-, y, toster kropka pro. Tak mi się wydaje. Okej, jak my to... No tak to ogółem wygląda z góry. Okej, na pewno to będzie domek dwupiętrowy. Na razie zrobię takie, e, wejście, czekajcie, są drewniane schodki. Zrobimy takie wejście obok, zobaczymy w budowie, jak to będzie wychodziło, bo może to wejście będzie albo z zewnątrz, albo ze środka. Na razie zrobię takie z zewnątrz. Okej, tutaj damy drewno. Dobra, myślę, że jest ok. Tutaj już widzę, że popełniłem błąd. Bo trzeba to przesunąć w to miejsce. Troszeczkę to za daleko poszło. Okej. Teraz powinno być dobrze. Czyli tak to się prezentuje na razie z góry. Dobra, myślę, że teraz się tutaj to... Czekajcie, podstawkę tutaj mamy. Teraz trzeba będzie tutaj zrobić... Mm, no, wyższe ściany. Zrobimy je z drewna. Okej, tu, tu, tu. A czekajcie, tutaj nie. Tutaj zrobimy coś innego. Okej. Na razie nie będę mówił, co tutaj zobaczycie <laughs> na końcu, jak to będzie wyglądało. I chyba tutaj... Tutaj chyba też się dawało. Nie jestem pewien. Okej, teraz zaczniemy tutaj robić kolejne piętro. Damy tak, tak. Tutaj na razie nie dajemy na te schodki. Tutaj, tutaj. Tutaj będzie okno, więc tu nie dajemy. Tutaj też będzie okno, czyli dajemy w to miejsce. Tu damy te, bo tutaj będzie to jakby na zewnątrz. <clears throat> Tak, tak i tak i tak. Okej, już tutaj jakiegoś to zarysu nabiera. Czekajcie, jeszcze sobie zrobimy tutaj takie jedno okno, żebyście widzieli mniej więcej, jak to będzie wyglądało. Dobra, gdzie są szyby? Szyby! Dajcie mi szyby, dobra, są. Za co tu? Dobra, glowstone nam nie będzie potrzebny, póki co. Okej, tutaj mamy już okno gotowe, jedno.
I czekajcie, i teraz tak, tak i tak. Dobrze to zrobiłem? Nie, źle. Tak, tak i tak. Dobra, teraz jest ok. Ok, dobra, co dalej? Na razie to tak, tak to wygląda ogółem z góry. Teraz sobie zrobimy tutaj pod okna. Czekajcie, raz, dwa, raz, dwa. Okej. I... Czekajcie, zrobiłem to z dobrej strony? Nie, ze złej. <clears throat> Czekajcie. Tu... Okna zostawiam, okna są akurat dobrze. Tu chyba się dawało tak na kancie. Tak, tak myślę. <clears throat> No i tutaj raz, dwa. Tutaj w sumie chyba też można dać. Dobra, na razie, na razie wygląda to dobrze, chociaż nie wiem, czy czasem... O! Teraz wygląda o wiele lepiej. Nie, dobra, tutaj drewno musi być, bo zobaczcie, to jest taki pasek drewna. Czyli to już się zgadza, a tu musi być z tej cegły białej. <clears throat> Dobra, jeszcze tutaj trzeba zrobić okno. Okej. Raz, dwa. Z tej strony nic nie trzeba. Dobra, coraz, coraz lepiej to wygląda, naprawdę. Tutaj jeszcze damy taki klocek. Okej, czekajcie, tu muszę teraz pomyśleć, co dalej zrobić. Dobra, ludziska, myślę, że teraz dźwigniemy to już wszystko do góry. To, to kolejne piętro. Raz, dwa, trzy. Eee, tutaj chyba też będzie trzeba dać. Okej, tak. Tutaj będą okna. Czyli tu raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Mm, tutaj będzie okno. Czekajcie, żeby to było symetrycznie. Chyba tak. Na pewno się jeszcze zrobię z drugiej strony. Raz, dwa, trzy. To jest okno, raz, dwa, trzy. Dobra, tu nie będziemy okna robić. Czyli tutaj też dźwigamy i po tej stronie też. Zobaczę jeszcze, jak to mniej więcej wygląda. Powinno być dobrze. Najwyżej coś zaraz zmienię. Dobra, tutaj to dźwignąłem do góry i tutaj usunąłem. Tutaj na razie z tej strony nic nie będę robił. Dobra, zróbmy podłogę. Eee, podłogę trzeba będzie z, tutaj też na górze zrobić z białego drewna, ale z tego takiego płaskiego.
Czekajcie, za co, co nam nie będzie potrzebne? Myślę, że nie będzie nam potrzebne na razie to. Okej, zróbmy podłogę. Żeby tutaj już to w całość jakiegoś zarysu nabrało. Nie no, wychodzi to nawet całkiem nieźle. Okej. Okej. Jest podłoga. Dobra, to już sobie tutaj damy szyby. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Tutaj jest też z tej strony i tu dajemy te, płas te płaskie. Czekajcie, w ogóle wszędzie już wstawiliśmy okna na dole. Tutaj, tutaj okien nie będzie, tutaj okna są. Wiecie co? Zrobimy wejście ze środka. Ja to, ja to widzę tak. Czyli zaraz te schody sobie usuniemy. Mm. Chwila, moment. Zobaczymy, jak tutaj to trzeba będzie zrobić. Hmm. Czekajcie, będę musiał się... I w ogóle już się ciemno robi. Muszę się zastanowić, jak tą stronę tutaj zrobić, tej budynku. Dobra, myślę, że zrobimy to tak. Tak na początku próbowałem, czyli tak, tak i tak. I tu damy te płaskie. Nie, dobra, będzie to spoko wyglądało. Yy, tutaj damy tak. Dobra, na razie to tak zostawię. Najwyżej coś się zaraz zmienię. I tutaj zrobimy tak samo. I tutaj tak. Tak. O, okej, tak, tak będzie super. Trzeba było nawet od razu tak robić. Nie wiem, czy nawet się nie usunie, chociaż nie. Chyba to dobrze robię. Na razie, na razie wygląda to wymiarowo spoko. Dobra, jeszcze jeden taki zrobimy. I się zaraz weźmiemy za dach. Okej, tak. I tak.
Tutaj zrobimy jeszcze coś takiego. O! Idealnie. Tylko kurde, ten klocek mi tu cały czas nie pasuje. Tak. Okej. Nie no, jest spoko, jest spoko. Wydaje się, że wszystko jest w porządku. Chociaż tu mi coś nie pasuje. Chyba ten schodek. Tak. Dobra. Tutaj, tutaj zaraz będę coś musiał zmienić chyba. Ale pomyślimy, jak tutaj resztę dorobimy. Dobra, myślę, że weźmiemy się za dach. Tutaj naprawdę zaraz coś będę musiał z tym zrobić, bo jakoś mi się tutaj ta strona nie podoba. Tutaj z tej strony jak... No tutaj wszystko w porządku, tutaj ładnie to wygląda. Nie wiem, czy nie zrobimy po prostu tak samo z drugiej. Chociaż tak początkowo nie zamierzałem, no ale... Zobaczymy, ale może najpierw weźmy, zróbmy dach. Tylko trochę inaczej, czekajcie, ta... O, tak. Dobrze to? Okej, dobrze to robię. Tak i tak. Tutaj może damy sobie... Mm, o. Ale wygląda spoko, z góry, z góry to się tak prezentuje. Dobra, dach. Zrobimy sobie w takich dwóch kolorach. Tylko przydałby mi się jakieś takie ciemne drewno. Um, może być to. W sumie może być nawet ciemniejsze, o, coś w tym rodzaju. Ale co nam tu nie będzie potrzebne? To nie będzie nam potrzebne. Może najpierw zróbmy... Okej, dobra, już widzę to. Zrobimy tak, tak, tak. I jeszcze raz. Tak. Tak to prezentuje się w przodzie. Mm, tutaj zrobimy drewno, a tutaj jeszcze zrobimy z tej białej cegły. Raz, dwa. Nie wiem, czy to zrobić jeszcze raz, czy... Czy już tutaj wszystko z drewna? No, spróbuję z drewna zrobić. Okej. No myślę, że to będzie spoko wyglądało, jeśli chodzi o dach. Tutaj chyba możemy jeszcze nawet przedłużyć. Najwyżej później się usunie. Okej, tu... Tu to białe przedłużymy.
Nie no, chyba będzie ok. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tu jest osiem. Hmm. Kurczę, się to nakłada jeden na drugi, a później trzeba cały usuwać. Okej. I tu zrobimy tak. I tak. On się wydaje taki przychylony, jak widzicie, tak jakby w prawą stronę. Właśnie przez tą tutaj tą niedorobioną lewą, ale zaraz będziemy właśnie musieli <clears throat> ją jakoś poprawić. Ale zobaczmy, jak dach się prezentuje. Um, chyba nawet spoko. Wiecie co, zrobię jeszcze tutaj jeden taki pasek, tak jak wcześniej zamierzałem. Czyli tu będzie to. Tak. Czekajcie, tutaj jest dwa nad tym. Tutaj jest jeden. Mm. Dobra, usuniemy tutaj te schodki. Czyli będzie trzeba po prostu zrobić symetrycznie do tamtego. Do tamtej strony. I wtedy jakoś to się tutaj wszystko ładnie wyrówna. Ok, czyli tam musimy zrobić cegła, cegła, drewno. I do góry na raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. No chyba będzie ok. Później tu jest chyba okno z tej strony. Czekajcie, czy te okna są... Jak one są zrobione? To jeszcze sobie możemy dać. O. Czy one są na tym samym? Tak, na tym samym są. Dobra, czyli to tutaj zrobiłem w złym miejscu. Właśnie coś mi tak tutaj z tym dachem nie pasowało. <laughs> że, że coś tu jest nie tak. Dobra, czyli jeszcze raz. Eee, tak, tak. Teraz drewno.
I do góry. O, teraz się wydaje, wydaje to o wiele lepsze. Jak jeszcze tutaj dach dorobimy z tej strony, to już w ogóle będzie idealnie. Um, tutaj schodek trzeba... A, już jest zrobiony. I teraz znowu zrobimy. Coś tak, tu robię coś takiego w kształcie litery H. Czy czekajcie, cegła, drewno i tutaj do góry. Ok, czyli cegła. W sumie jeszcze raz cegła. Eee, drewno. I tak. I tu będzie teraz pusto. A czekajcie, okna nie ma z tamtej strony. Jak zrobi się tą tutaj literę H, to tutaj jest okno. Tu jest puste. Dobra, ale to nic nie szkodzi, że okno jest tylko z tej strony. Czekajcie, znowu trzeba dzień zrobić.
She's in love with the concept, as if we're all just how she imagined. 'Cause we're in love, I just don't know yet. <laughs> But tell me how am I supposed to see the magic? 'Cause I won't believe it no more.
Okej, tu.
But I won't tell her, 'cause I always imagine she thinks she won.
Dobra, już to widzę chyba wszystko. Tak.
So I'ma let her.
Tutaj daliśmy
I don't think I love you no more. You never seem to call me lately.
coś takiego. Dobrze to, dobrze to widzę?
Never thought I'd have
Tak, tak to zrobiliśmy.
you, and I never did. Look at us burning down in flames.
I później tutaj robiliśmy do góry.
Singing for your ex, 'cause it's over.
Tak, tak, tak. Chyba dobrze to robię. Przecież tu jest takie wystające, jak widzicie. A tu nie jest. O, czyli coś tutaj... Czekajcie, zaraz to ogarniemy. Tu jest dobrze.
Came and went like the summertime, sunrise.
I tu chyba trzeba dać to?
Looking back like where the time go. So much for trying to keep this moving slow.
Nie.
I don't believe no more, but I remember how we talk shit like we knew we wanted.
Nie, nie o to chodzi. Oto. Czekajcie, bo coś usunąłem. Co usunąłem? Dobra, ze środka też zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tam też się ewentualnie coś poprawi. Dobra, teraz jest spoko.
'Cause I never thought I'd have to say this.
Mm.
Love you, and I never did. Look at us just know.
Takie wystające. I później dach.
Your ex on. I'm just singing 'cause
Dobra, jest super. Super teraz to zrobiliśmy. I teraz to jakoś wyrównajmy. Okay, czyli tak, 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 tak. I tak.
I z tej strony yy, wygląda... jest ok. Takie fajne, takie fajne, nowoczesne to wyszło. Dobra, to jeszcze wstawmy okno. <clears throat> Raz, dwa, trzy. Tutaj już są. Tutaj też są. Hmm, tutaj chyba... Nie, tutaj jest spoko. Tak to wygląda w przodzie. Tak to wygląda z boku. Z tyłu. Tutaj. To jest, jest taka różnica, że tutaj są przedłużone, a tutaj są krótsze. Ale to jest design. To, to, to jest prawdziwy design. Dobra, super. Zobaczmy, jak to w środku tu wygląda. Okej, tutaj można, nie wiem, jakąś kuchnię zrobić, tutaj, nie wiem, jakieś piece postawić. Yy, albo po prostu zrobić tutaj w tym miejscu schody, schody na górę. To już zależy, jak kto woli, czy tu zrobić jakieś schody. Ja myślę, że tutaj po prostu... Yy, tu nie będzie przejścia. No, nie będzie. Ja myślę, że tutaj po prostu walnę sobie drabinkę. Po prostu wtedy więcej przestrzeni będzie. Czyli zróbmy sobie, gdzie jest drabinka? Drabinka, drabinka, drabinka. Tutaj. Okej, szyby nam nie będą potrzebne. Eee, myślę, że tu zaraz przy wejściu sobie można zrobić. Tak, tak, będzie można po, od razu pójść na górę. Nie no, super to wygląda. Tutaj można dać łóżko przy szybach, albo tu, albo można tutaj dać też jakieś piecyki. Takie fajne tutaj teraz wnęka jest, taka się fajna zrobiła. Tak wygląda, tak, spoko. Jak widzicie, wszystko oświetlone. Nie no, jest super. To teraz zostały jakieś prace wykończeniowe, jakieś oświetlenie zrobić. Myślę, że tutaj można coś zrobić z, z glowstone'ów. Gdzie są glowstone'y? Dobra, tutaj. Drabinka nam nie będzie potrzebna. Można, nie wiem, jakąś tutaj roślinność dodać. Weźmy sobie na przykład ee, tutaj te liście. Czekajcie, jak one wyglądają. Ja sobie tak porównam. Dobra, wolę te. Eee, nie wiem, tu jakie jeszcze są rośliny, jakieś... Nie no, drzewka to nie. No ale jakieś, nie wiem, kwiatki tutaj zasadzimy. Eee, co tu jeszcze? Pochodnie, raczej pochodni nie będziemy robić. To nie wiem, czy to rośnie, czy to nie rośnie. Pamiętam, że jak grałem w Minecrafta, to, to jak się tutaj to dawało na domek, to to się rozrastało. Tak samo z siebie. Więc w sumie nie wiem, może tego nie będę dawał. Tutaj możemy, o, e, cegłę dookoła domku sobie damy.
O, tu są w ogóle te czarne... Czarne szyby. Czekajcie, ja sobie zobaczę, jak to będzie w czarnych szybach wyglądał ten domek. Ale tych czarnych takich... Tych nie ma. Chodzi mi o takie coś czarne. A nie, też są. To czekajcie, ja sobie zobaczę, jak to będzie... Czarnym ty. Tylko nie wiem, czy to zabiera oświetlenie, czy nie zabiera. Nie no, będzie kozak. O ile, o ile tylko oświetlenia na, nie zabierze. Nie, jest super. To jest, to jest ludzie lepszy wybór, więc tu po prostu trzeba dać czarne oświetle, <laughs> oświetlenie, yy, czarne szyby. Czy mi się wydaje, że to... Czekajcie. Nie no, chyba to nie zabiera oświetlenia. Jak zabiera, to naprawdę ma malutko. Okej. Zobaczcie, jeszcze ten domek nabrał takiej nowoczesności, kiedy się też czarne szyby dało. Dobra, z tej strony. Tutaj chyba już daliśmy. Nie, jeszcze z tej. Nie no, jest super, zobaczcie na to. Ale żeśmy tutaj chatę zbudowali piękną. Okej, teraz tutaj zrobimy sobie już takie prace wykończeniowe. Czekajcie, schodek. Drewniany schodek, gdzie jest drewniany schodek? Że tutaj jakoś to wejście było eleganckie. To jest z białego drewna? Chyba tak. Dobra, szkło nam nie będzie potrzebne. Okej. Tutaj możemy dać glowstone'y. Tu i tu. I żeby to jakoś zakra- zakryć, to takie krzaki. Tutaj będzie bardzo fajne oświetlenie. Zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądało dzięki temu. Dobra, tutaj damy też. Wiecie co, przewinę wam do momentu. O! Jak myszy wys- wyskoczyły. Mam myszy pod domem. Wszystko, że mam ludzie do momentu, jak już sobie tutaj wszystko... Wszystko tutaj dam w tą cegłę. Okej, tak to wygląda teraz już tutaj z tym całym chodnikiem. Czekajcie, jeszcze tutaj przegapiłem ten kawałeczek. Okej. Dobra, teraz zróbmy jeszcze oświetlenie, bo już się tutaj robi ciemno. Także myślę, że tutaj można dać glowstone'a. I tutaj te krzaki. Na tą ścianę. O, zobaczcie, fajnie to wygląda, takie połączenie z roślinnością. E, no, super. E, Okej, tutaj... Mm, tutaj damy cegłę też.
Czekajcie, tutaj też trzeba dać to, tą białą cegłę. Nie no, jest super. Eee, okej. Gdzie tu jeszcze... Szukam jeszcze miejsca, ludzie, gdzie tu mogę takie oświetlenie zamontować. Dobra, myślę, że to już jest wszystko skończone. Już tutaj, jeżeli chodzi o środek, no to już kwestia gustu, jak to woli. Jak widzicie, jak jest ciemno, no to od tych glowstone'ów tak czy inaczej jest tutaj jasno. Zobaczmy na górze, no tutaj... Nie, no tutaj też jest dość, nie? Tutaj też nie będzie trzeba już żadnych pochodni dawać nic. Nie no, naprawdę super. Super to wyszło wszystko. No ale dobra, jeżeli odcinek wam się podobał, no to zostawcie łapę w górę. Zachęcam do komentowania, do subskrybowania. No i widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, cześć!